Teraz chyba też coś odblokujemy. Jakiś gorący towar, oczywiście. Końcówki wydechów, w które wyposażymy się później. Ostatni wyścig nam został do zakończenia tego stage'u, czyli Street Cross. Błędnie przeze mnie wcześniej nazywany Street Xem. I od razu lepiej brzmi, tak? Street Cross, Street X. Miata jest królem Street Crossu, tak jak powiedziałem wcześniej. Właśnie dzięki mistrzostwom <laughs> przeprowadzonym przeze mnie w Street Crossie to zobaczymy, jak cudownie zwrotnym samochodem jest Miata. Dzięki czemu teraz nią prowadzę ten let's play. O, kasiora. Street Crossy rozgrywają się na bardzo wąskich trasach.
Yo, listen here. You're about to be fully felt by the street cross. This is the hottest new kick slam in the race world. These here tracks are tight. There's very little room to bend the curves, so make sure your ride's dialed in right. Do whatever it takes to get that other guy out of your grill, because the inside lane is where you want to be. The best line in and out of the turns is going to shave serious time off your run. So, tune it for quick sprints and tight slam down control. You know what I'm saying? All right then, get out there and go savage, bro.
Okej, Street Xy rozgrywane są, no, Street Crossy, przepraszam, rozgrywane są na bardzo krótkich, krętych trasach. Miata się tutaj sprawdza genialnie, nie trzeba nią hamować. Co trzeba robić w przypadku innych samochodów. Tak, więc tutaj upokorzymy przeciwników i to nieźle, jeśli oni nie upokorzą nas, bo tutaj strasznie upierdliwy jest właśnie ten problem z manewrem pit tak i inny bajer z wrzynaniem się przeciwników oraz nas w bandy, co zaprezentują tutaj Focus i Peugeot, proszę bardzo. No i teraz pozostaje nam kwestia dogonienia Sentry, co na tych trzech krótkich to okrążeniach może się okazać trudne, aczkolwiek Sentra nam tutaj pomogła. Nissan Sentra pomógł nam, rozbijając się o bandę. Genialnie się prowadzi ten samochód, jeśli chodzi o takie kręte trasy, tak? Praktycznie w ogóle nie używam hamulca, tak? Trochę popuszczam gazu i to wystarcza, co w przypadku innych samochodów typu 240 SX czy Honda Civic absolutnie by nie wystarczyło. W przypadku tamtych samochodów reputacja zdobywana podczas street crossów to było 0. Tutaj będą 3 stówki. No i dobra, wyścig zakończyliśmy i tym samym zakończyliśmy stage pierwszy. Teraz przed nami cutscenka prezentująca przejście do stage'u drugiego, tak i odblokowaną dzielnicę.
Hey man, you're raising some serious hype out there. Looks like a couple of companies want to represent you. That means you qualify for the Underground Racing League I told you about. No traffic, no streets, just pure driving. All of it takes place on a controlled private course. Now, since you've set up shop with me, I'm going to act as your agent. I'll take a cut off the top in return for letting you know what's worth looking at.
Warto oglądać te cutscenki prezentujące dzielnicę, bo tam na nich widać sklepy, tak? Czasami lokalizację sklepu. Tutaj było widać także że na zjeździe z tego świecącego mostu był Graphics Shop. Mamy SMS-a odblokowanym Beacon Hill. Tak więc jesteśmy oficjalnie w stage'u drugim. Proszę bardzo, nowe wyścigi. Tutaj mamy dwa drifty, dwa sprinty, dwa tory, dwa street crossy, jeden upierdliwy drag. Jak widać, tylko dwa wyścigi rozgrywają się w Beacon Hill, co się niedługo zmieni po pierwszym wyścigu, tak, bo odblokujemy nowy feature. No ale to już dopiero w drugiej sesji, której najpierw będziemy oczywiście odblokowywać sklepy, a potem brać udział w wyścigach. Jeszcze na zakończenie tej sesji przedstawię jeszcze jeden bajer, jeśli chodzi o tuning osiągów naszego samochodu, czyli hamownię. No powiem wam, że się nieźle chyba nawkurwiam, nagrywając ten let's play wideoporadnik, tak, bo gra jest zajebiście podatna na wykrzaczanie się, jeśli chodzi o trakcie nagrywania, tak, grając normalnie żadnych problemów, czasem się tylko wykrzaczy czy ich wyłączy, ale tutaj to jest ekstra, tak, 5 wyścigów i gra mi się, zawiesiła mi komputer. Nieważne, co chciałem przedstawić przed zakończeniem sesji, jest tuning osiągów i hamownia. Bajer, który został zakurwiście uproszczony w Most Wanted. W Most Wanted wystarczyło nawet w trakcie wyścigu, tak, wyjść do menu, tam przejść do ustawień, tak, i pobawić się suwakami prawo-lewo,
If you want to squeeze the most speed out of your ride, then you're going to need to spend some time here. Hit the dyno and the test track to tweak your performance settings for maximum power.
żeby zmienić ustawienia, tak. Tutaj hamownia jest dopracowana, tak, i skomplikowana. Znaczy, no nie aż tak skomplikowana, tak, ale o wiele bardziej rozbudowana. Mamy podział na wszystkie typy wyścigów, które mamy. Tory, sprinty, tak, rzecz biorąc. Czyli wyścigi po mieście klasyczne, dragi, drifty, street cross i URL, tak, które prezentujemy na drugim stage'u. Wybieramy tory, znaczy wyścigi po mieście. Pojawiają się wyniki naszego auta, tak, w postaci mocy. Czyli mamy tutaj maksymalną moc 115 kW, to jest chyba... Ile to jest? Niecałe 200 koni. 80, wiem, czy 80 parę to jest 115 koni, no więc tutaj sobie policzcie. Dajcie sobie w tym. Moment obrotowy też jest. Mamy dane, jeśli chodzi o nasz samochód, tak. Czas od 0 do 60, od 0 do setki. Maksymalna prędkość, moment obrotowy, moc. I teraz możemy zmienić ustawienia. Nie możemy zmienić zawieszenia, bo jeszcze go nie mamy.
Your competition's going to be coming at you strong, so you're going to want to adjust your acceleration and top speed. Modify your tranny's final drive ratio to get you popping off real tight. But don't forget about shift points, because they got to be tweaked too.
Możemy zmienić tutaj skrzynię. Skrzyni nie będziemy zmieniać z racji faktu, iż no tutaj jest ona dobrze ustawiona. Aerodynamiki też nie możemy zmienić, bo nie mamy tutaj bodykitów.
Yo, listen here. Your electronic control unit regulates air and fuel mixtures to your engine timing.
ECU, no to jest całe... To jest kosmos.
Remapping the ECU gives you the ability to fine-tune engine power at each RPM and squeeze some serious power out of your ride. Know what I'm saying?
Tutaj możemy zmieniać ustawienia, tak, nigdy się tym nie bawiłem. Zmieniając poszczególne ustawienia poszczególnych tutaj słupków, możemy podwyższyć moc, tak, jednocześnie zmienić osiągi naszego samochodu. Jeśli chodzi o nitro, to możemy zwiększyć, czy ma być dłużej trwać, czy ma być bardziej efektowne.
Nitrous oxide. We're going B.I.G. big. This here bottled up nitrous gas gives your ride a temporary boost of power when the cool gas is ejected into your engine. Tune it up, bro.
Tego też nie będziemy ruszać, nitro jest wystarczająco krótkie w tym momencie. Przejdziemy do tych ustawień w momencie, kiedy będziemy już mieć bodykity, kiedy będziemy mieć już wszystkie części odblokowane, żeby ustawić dla poszczególnych typów wyścigów, zmienić ustawienia. Wbrew pozorom to jest ważne, spotkałem się z opinią, że te ustawienia nie mają znaczenia, tak, bo jest to gra arkadowa, mają znaczenie. Jeśli dobrze ustawimy samochód pod względem zawieszenia, siły docisku, skrzyni biegów, to naprawdę Civic, czy też wspomniane wcześniej Nissan 240 SX będą radziły sobie znacznie lepiej w Street Crossie, tak, na przykład, bo tutaj głównie o Street Cross chodzi, tak.
Na razie wychodzimy stąd, bo nic zbyt wiele nie osiągniemy, tak? No i to tyle. Teraz przechodzimy do World Map. Proszę bardzo, tu mam stage pierwszy. Tutaj wyświetlają się nam wyścigi, które mogliśmy pominąć. Tutaj pominąłem wyścig 1 na stage'u pierwszym. 1 generalnie rzecz biorąc. W sumie możemy go zaliczyć już w tym momencie. A tak, żeby przedłużyć sesję pierwszą. A co tam? Żeby tutaj procent progresu był możliwie jak najwyższy przy zakończeniu gry. Bo jeśli będziemy pomijać wyścigi, tak, czy ukryte i zostawimy je na sam koniec gry, no to skończymy grę mniej więcej na poziomie 69-70%, tak? Ładujemy nitro przy użyciu draftu. Przyspieszamy, żeby dogonić kiepawego Peugeota. Miata może jest babska, tak? No ale Peugeot, no bez przesady, tak samo jak Focus, tak? Zajeżdża wiochą jeszcze bardziej, tak? W wyścigach ulicznych, nielegalnych. No ja wspominałem, że fabuła jest kretyńska w Undergroundzie 2, tak? Bo mam tu do czynienia z nielegalnymi wyścigami nocnymi. Tak? A już od drugiego stage'a pojawia się motyw sponsorów, tak? Czyli firm znanych, które sponsorują nas. Jednocześnie płacą nam, tak? Za branie udziału w wyścigach, tak? Takich <laughs> nielegalnych właśnie. Nie wiem, ile ma to wspólnego z prawdą, tak? Pod kątem tego, czy naprawdę firmy tak sponsorują. Nieważne, do tego dochodzi jeszcze Underground Racing League, tak? Czyli wyścigi na torach, które są tutaj głównym featurem sponsoringu, które też rozgrywają się na torach takich profesjonalnych, tak? Na których ludzie dokonują włamu, co widać na cutscenkach. Dobra. Wracamy do World Map. Tutaj trochę ścina. No i dobra. I to tyle. Sejwujemy grę. Ja dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia ponownie, kiedy będziemy zabierać się za stage drugi. Nieco dłuższy, ale nie bardzo. Zajmiemy się tuningiem osiągów naszej Miaty jeszcze na wyższym stopniu. No i w końcu stuningujemy ją wizualnie, tak? Bo gra będzie tego wymagała. Ja tymczasem żegnam się z wami, na razie.